Odpaliłam sobie tutaj świeczkę. Jejku, jak pięknie pachnie. Uwielbiam ten zapach. To jest zapach wiosny. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam Was w kolejnym vlogu. Słuchajcie, dzisiaj em, chciałabym rozpocząć tego vloga, powiedzieć Wam o super, super kreatywnej stronie. Otóż, kochani, um, Leo jest jak zaczarowany. Wiadomo, siedzimy w domu, wiadomo, um, jaka jest teraz sytuacja. No i cały czas też pytacie mnie o jakieś kreatywne, fajne zabawy e, dla Waszych maluchów. Ja już Wam wspominałam, co my robimy, jak działamy, jak zajmujemy czas naszym dzieciom, e, ale chciałabym Wam powiedzieć o super, naprawdę e, super mm, alternatywie, jeśli Wasze dzieci są już znudzone tak naprawdę wszystkim. Tutaj do akcji wkracza Kubuś, bo na stronie w w w kropka kubuś kropka p l powstała bezpieczna strefa e, dla dzieci. Oczywiście cały czas jesteśmy w hashtagu Zostań w domu. Jeżeli chodzi o tą stronę, słuchajcie, jest tam specjalna zakładka dla rodziców, ale także dla dzieci. E, I jeżeli chodzi o bezpieczną strefę Kubusia, znajdziecie tam różnorodne gry pozręcznościowe, pomuzyczne. Leo na przykład bardzo lubi grać taką fajną ekogierkę, robi też kanapki, bardzo kreatywna gra. Znajdziecie też audiobooki, poranne ćwiczenia z Kubusiem, tak jak mogliście zobaczyć w przebitce. Tak naprawdę pierwszy raz puściłam dzieciom Ruszaj się z Kubusiem, więc Leoś zapoznawał się z sytuacją. Także jeżeli szukacie bezpiecznego miejsca w internecie, koniecznie wejdźcie na w w w kropka kubuś kropka p l. Masa, naprawdę masa świetnych, kreatywnych um, gier dla dzieci, audiobooków, e, bajek, e, ale te poranne, e, wiecie, poranny aerobik, poranny rozruch z Kubusiem to jest świetna sprawa. Także myślę, że jutro będziemy już robić przysiady, No świetna sprawa, także zachęcam Was serdecznie, odwiedźcie bezpieczną strefę Kubusia, bo naprawdę masa, masa rzeczy dla dzieci, ale również jest też strefa rodzica, zakładka dla rodzica, tam też polecam zajrzeć. Leoś ma teraz chwilę dla siebie i słuchajcie, będzie grał sobie w gierki. Jesteśmy w bezpiecznej strefie Kubusia, o której Wam mówiłam, i Leo wybiera sobie właśnie gierkę, którą będzie sobie dzisiaj grał. To jest Ekobohater. Mamy tutaj gierki muzyczne, zręcznościowe, kreatywne, ruch i sport. Mamy też audiobooki, słuchajcie, zajęcia ruchowe. Dzieciaczki dzisiaj rano troszkę oglądały, próbowały naśladować Kubusia. Także włączamy Ekobohater. Dobra, odpaliliśmy grę Ekobohater, także zaczynamy.
Wygląda imponująco. Wybierz te elementy.
A ja, kochani, chciałabym Wam jeszcze pokazać tutaj mm, zakładkę dla rodziców, bo mamy też oczywiście zakładkę dla rodziców. Tutaj jest stronka dla dzieci. Wchodzimy na stronę główną i wybieramy coś dla rodziców. Proszę bardzo. I co jest fajnego, to jest na przykład zakładka porady, też są audiobooki i są przepisy. Zobaczcie, kubusiowe przepisy, także możecie zrobić jakieś fajne mm, pyszności, słodkości i nie tylko swoim dzieciaczkom.
Brawo. Pokażesz, co tu robisz? Weź rączkę. O, ładna kanapka ci wychodzi, co?
No, teraz Leo z tatą robią kanapki, nie?
Po, a tam teraz muszę pokroić, czy nie?
Też trzeba pokroić.
Zdrowe kanapki!
Pięknie.
A gdzie teraz?
Na kanapkę.
Leoś chce Wam zaprezentować kanapkę, którą sam zrobił, przygotował. No piękna! Kochani, kochani, właśnie robię śniadanko, szakszukę po polsku, bo dodaję tutaj i paróweczkę, i boczek, i cebulkę, i pomidory. <laughs> Krojone mam akurat. I pytam męża, czy chcesz na śniadanie szakszukę? A on tak na mnie patrzy. Ja mówię, a wiesz, co to jest szakszuka? On mówi, nie mam pojęcia. Także dzisiaj Krzysiek pierwszy raz będzie jadł szakszukę. Ja uwielbiam. Dawno nie jedliśmy. Dajcie znać, czy wasi mężowie jedli szakszukę. No dobra, dodałam już pomidory krojone w puszce. Wszystko tutaj tak podsmażę, podduszę i będę mm, dodawała sól, pieprz, jakieś zioła. No i oczywiście wbiję sobie tutaj, co? Jajka! Okej. Krzysiek mi tu pomaga. Dodajemy, wbiliśmy już sobie jajka. Dajcie znać, czy w ogóle wy znacie szakszukę, czy robicie. Jeszcze dodamy trochę soli. Tak, kochanie. No pięknie, zaraz pokażemy. Leoś w dalszym ciągu robi swoje kanapki <laughs> na stronie w w w kropka kubuś kropka p l. Dobra. No i co? I teraz przykrywamy pokrywą, aż się jajeczka zetną i wszystko będzie gotowe.
No dobra, słuchajcie, yy, zabieramy się za śniadanko i dzisiaj Leoś też poprosił, żebym zrobiła mu czekoladowe muffinki, także czego się nie robi dla swojego dziecka. Większa radocha to Leoś lubi dmuchać świeczki, także już pięknie pachnie, wystarczyła chwilka i wystarczy. Dmuchamy. Mocno. Brawo! Tak się zapełniłam tą szakszuką, że nie macie pojęcia. Tutaj kawusia z cukrem tatusia, bo tatuś pije chibo z cukrem, a tutaj moja. I jestem tak pełna po tej, po tej szakszuce, że nie wiem, jak ja tą kawę wypiję, ale mam ogromną ochotę na kawę.
Dajcie mi babeczki! Dajcie mi te babeczki.
Nie mówi się dajcie, tylko poproszę o babeczki, tak? Jak się mówi?
Poproszę.
No poproszę.
No a ja mówię po swojemu.
A, Leoś mówi po swojemu. Także wypiję kawkę i będę się zabierała za babeczki czekoladowe.
Moje!
Twoje! Słuchajcie, tu są już dyskusje na temat babeczek. Leoś wyliczył, ile bab... Jeszcze ciepło, jeszcze troszkę tak.
A są ciepłe.
Leoś tutaj wylicza, która ba babka będzie dla mamy, dla taty, dla babci i dla dziadka i oblicza, że te najmniejsze nam da.
A która dla ciebie będą?
No ja nie wiem, którą mi wybierzesz.
Um, a która jest jeszcze mała?
A bo Leoś same małe.
A ja chcę tą.
Nie, to jest dla mnie, to jest dla ciebie.
Tak.
Dobra.
A same małe to dla ciebie.
Same małe, ale Leoś mówi, że da nam po jednej, a reszta to wszystkie jego.
No, a ja mam bardzo, ja mam bardzo, bardzo dużo.
No, zobaczymy, jak będą smakować.
A wy tylko nie macie.
No. <laughs> Patrzcie, pokażę wam moją tą ładowarkę, yy, którą wam pokazywałam na Insta Stories. Patrzcie. Zaraz położymy. I już się ładuje. Mega. A co to za ślicznotka tutaj? Idziemy, ślicznotka wstała. I już idziemy, idziemy. Jest piękna pogoda, także zaraz będziemy wietrzenie robić. Dobra, uciekamy z pokoiku i będziemy wietrzeć, bo jest ślicznie dzisiaj. Jest, proszę bardzo, tutaj kaloryfer. Właśnie zdjęłam pranie i przyniosłam sobie piżamki um, do włożenia do komody. I powiem wam, że w całym domu autentycznie tak pięknie pachnie czekoladowymi babeczkami. No, ja jestem się, powiem wam szczerze, nawet dumna, dlatego że ja nigdy nie piekłam, wy doskonale o tym wiecie. No a tutaj proszę bardzo, jedne babeczki, drugie babeczki, no Bugimiłka rozkwita po prostu w kuchni. E, także my się teraz troszkę pobawimy. Elisia wstała z drzemki, a później będzie obiadek, no i tak to u nas dzisiaj wygląda. Nelcia dzisiaj taka myszka mini, mini. Tak, myszka? Hejka, myszka! Myszka już idzie tutaj do mnie. To jest szaleniec mały. Ty, ślicznotka! Ty znowu widzę tutaj do komody. Nel? Nel, łobuzie ty? Znowu do komody? No nie, nie jemy. Lili, Lili.
A pokaż, jaką ty masz bluzeczkę. Pokaż, jaka ty jesteś myszka. Patrzcie, co ona robi. Nelcia! Hej, koleżanko! Co ty robiłaś? Weź! Szaleńco, a jak włoski się zrobiły.
Mogę później zjeść.
Tak, kochanie. Kuku. <laughs> Dobra, lecimy, słuchajcie. Chodźcie, dzieci! Chodźcie, dzieci z mamą! Chodźcie, dzieci, szybko! Już też nie mogę się doczekać, kiedy będzie tutaj biały namiot. Jeśli nas oglądacie, to wiecie, że to moje ulubione miejsce do picia kawy popołudniowej. Także biały namiot, yy, mebelki, naprawdę będzie pięknie. W końcu są! Przyleciały, zobaczcie, Kajtuś i Marysia, nawet Lili się cieszy. Są dwa. Super. Kochani, pora kończyć już tego vloga. Wyjęliśmy tego pingwinka, którego Leo śmiał, jak był malutki. Leo ucieka się kąpać. Także do usłyszenia w kolejnych vlogach. My rozpoczynamy kąpiel Leosia, Nelcia już śpi i zaczynamy e, wieczór filmowy razem z Krzyśkiem. Także pa pa!